Jak rozpoznać, które z celów czy też marzeń pochodzą z głębi Twojego serca, a które zostały zakodowane, zakotwiczone przez społeczeństwo, rodzice, rodziców, nauczycieli, dziadków? Podam Ci świetną technikę koherencji serca i umysłu, która wyciszy myśli, wprowadzi Cię w stan równowagi i harmonii z sercem i wtedy, kiedy zadasz sobie w myślach właśnie to pytanie, czy dany cel, czy dane marzenie jest Twoje, dostaniesz prostą i jasną odpowiedź płynącą z Twojego serducha. Zatem, jak wygląda to ćwiczenie? Oddech w rytmie serca. Na początek weź trzy głębokie wdechy i wydechy, pozwalając, żeby Twoje ciało się lekko zrelaksowało, żeby wyrzucić z siebie wszystko to, co gdzieś tam się nagromadziło. Kiedy skupiasz, skupiasz się na swoim oddechu, wtedy wszystkie myśli się rozpływają, bo Ty jesteś w pełni w swojej uwadze na tym, jak wpływa powietrze w Twoje ciało i wypływa. Niech te oddechy będą dosyć głębokie, a Ty skoncentruj się na tym, żeby one wpływały tak jakby mentalnie od stóp, od ziemi, poprzez całe ciało, docierało do czubka Twojej głowy i z wydechem wychodziło na zewnątrz, aż do stóp, aż do ziemi. Niech to będą takie głębokie oddechy, ale nie takie, które powodują, że jesteś zmęczony, tylko tak, że Ty czujesz, że wciągasz powietrze i je wypuszczasz, pozwalając, żeby Twoje ciało się całkowicie zrelaksowało. Teraz zamykasz oczy i oddychasz w swoim rytmie. Oddychaj tak, żeby mentalnie czuć, jak wdech wchodzi od ziemi, dochodzi do Twojego czubka głowy i wychodzi. Teraz, skupiając się na swoim oddechu, przy wdechu licz do pięciu i przy wydechu również licz do pięciu. Pozwól, żeby ten oddech równał się z Twoim rytmem serca. Pamiętaj, że my możemy poprzez oddech regulować bicie naszego serca. Dlatego techniki oddechowe sprawdzają się genialnie wtedy, gdy jesteś w głębokich emocjach, wtedy, gdy czujesz złość, smutek, jakiś strach. Kiedy skupisz się na oddechu i zaczniesz regulować ten wdech i wydech, momentalnie uspokajasz serce. Zatem ten oddech pięć sekund wdech przez nos i wydech pięć sekund przez usta pozwala Ci wejść w koherencję serca, czyli w bicie Twojego serca. To jest oddech w rytmie serca. Poczuj, jak wdychasz i wydychasz powietrze, korzystając z tych pięciu sekund, czyli wdech I wydech. Wdech i wydech. Przy kolejnym wdechu poczuj, jak zachodzi synchronizacja pomiędzy Twoim sercem a umysłem. Poczuj, jak te wdechy i wydechy wprowadzają równy rytm pomiędzy Twoim sercem a umysłem. I wtedy, kiedy wyczujesz tą harmonizację, tą równowagę, zadaj sobie pytanie, czy dany cel jest moim celem, płynie z głębi mojego serca. I poczujesz, intuicyjnie, wewnętrznie poczujesz, że to Twoje, bądź że nie, wręcz przeciwnie, to nie jest coś, co ze mną rezonuje. To jest genialne, słuchajcie, ćwiczenie oddechowe, które pozwala odkryć, czy dany cel, czy dane marzenie jest ze mną w pełnej synchronizacji, czy wręcz przeciwnie, zostało gdzieś kiedyś narzucone, a ja po prostu chwyciłam się, chwyciłem danego marzenia, myśląc, że ono ze mną współgra. Dajcie znać, jak się sprawdza u Was właśnie ta technika oddechu w rytmie serca.